Czy wiedziałeś, że istnieje jeden naturalny produkt, który może znacząco poprawić zdrowie Twojego układu trawiennego? To papaja. Owoc ten reguluje i oczyszcza jelita, wspierając ich prawidłowe funkcjonowanie. Jednak jego największym sekretem są nasiona, które większość ludzi wyrzuca. Nasiona papai mają oleistą warstwę, która działa jak naturalny środek nawilżający jelita, poprawiając trawienie i redukując stany zapalne. Jak je spożywać? Wystarczy ssać nasiona przez chwilę, a następnie je odrzucić. To prosty sposób na zdrowe jelita. Kolejnym naturalnym wsparciem dla trawienia jest siemię lniane. Wystarczy namoczyć nasiona na noc, a rano odcedzić wodę. Powstały olej działa jak naturalny lubrykant dla jelit, ułatwiając ich pracę i zapobiegając problemom trawiennym. Pomyśl o swoich jelitach jak o mechanizmie, który wymaga odpowiedniego smarowania. Bez tego wszystko działa wolniej i mniej efektywnie. Papaja i siemię lniane to naturalne sposoby, które wspierają zdrowie układu trawiennego.